Wibracja dnia na czwartek, dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wibracje budujące szóstka, siódemka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to czwórka z dziewiątką i wibracja docelowa to czwórka w księżycu malejącym. I jak to przy nowiu bywa, nam się może tutaj zachcieć, ro-, zechcieć robić jakieś porządki, że to wyrzucę, tego się pozbędę, to niepotrzebne, tamto niepotrzebne i tak dalej. I okej, jeżeli powiedzmy mamy jakieś tam w cudzysłowie durnostojki, badziewia albo jakieś tam powiedzmy inne rzeczy, no bez wartości, że tak to określę, to możemy tutaj powiedzmy się tego pozbywać, ale jeżeli chcielibyście Państwo robić porządek w dokumentach, coś tam wyrzucać, coś tam segregować, czegoś tam się pozbywać, to lepiej nie dzisiaj, bo dzisiaj powiedzmy bardzo odważnie wyrzucicie jakieś tam, nie wiem, faktury, dokumenty, inne papiery, które mogą być przydatne. Więc, więc, więc dzisiaj z rozważnością <clears throat> podchodźcie Państwo do pozbywania się powiedzmy jakichś tam dokumentów, z rozważnością podchodźcie do tego, co, nie wiem, wrzucacie do pieca albo tam powiedzmy do niszczarki, żeby tutaj przy tej okazji nie stracić czegoś, co miałoby jakieś tam większe znaczenie, albo że tutaj czasami wyrzucimy zdjęcia z wakacji z naszym byłym, później były do nas wraca i ojejku, co ja zrobiłam na przykład. Więc tu przed takimi rzeczami dzisiaj troszeczkę się powstrzymajcie i za takie powiedzmy mądrości trzymam kciuki. dobra wróżba kropka p l, polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.